Wygrał Milionerów, chociaż nie znal odpowiedzi. Szwed mistrzem świata w zapamiętywaniu informacji. W szwedzkich wydaniu popularnego teleturnieju Milionerzy doszlo do niecodziennej sytuacji. 31-letni Jonas von Essen w brawurowym stylu odpowiedział na wszystkie 12 pytań i zgarnal główną nagrodę w wysokości miliona koron. Udzielal odpowiedzi bez zajakniecia, a dojście do finalowego etapu zajęło mu zaledwie kilkanaście minut. Problem pojawił się dopiero, kiedy gracz usłyszał pytanie za milion. Na szczęście Szwed miał w zanadrzu 3 z 4 kul ratunkowych. Który architekt zaprojektował indyjski stan Pendżab i stolicę stanu Haryana, zbudowanym w latach 50. zapytał gospodarz teleturnieju. Jonas w pierwszej kolejności zdecydował się na wykorzystanie telefonu do przyjaciela. Zamiast jednak rzeczywiście skorzystać z pomocy kolegi, Jonas zaprosił go na imprezę. Czy to oznaczało, że uczestnik jest pewny siebie i wie, że zaraz wygra milion? Nic bardziej mylnego. Chwilę po rozmowie 31-latek przyznał, że nie ma pojęcia, jaka jest poprawna odpowiedź na finalowe pytanie. Następnie gracz poprosił o wyeliminowanie dwóch błędnych odpowiedzi. Kiedy na monitorze widoczne były tylko dwie opcje. Skorzystał z kolejnego kola ratunkowego, porady obecnych w studiu ekspertów. Pomimo wątpliwości Jonas zaznaczył odpowiedź A. Le Corbusier. Ogłoszenia wyniku słuchał, stojąc na krześle. Gdy prowadzący Richard Sieberg oznajmił, że 31-latek został milionerem, emocje wzięły górę i zawodnik nie mógł powstrzymać radości. Cały występ Szweda można zobaczyć poniżej. Zamiast po prostu powiedzieć to, co uważałem za właściwą odpowiedź, zastanawiałem się, co zrobić. Jeśli wyrzucę ostatnią deskę ratunku i źle odpowiem, to i tak będzie to telewizyjny moment wszechczasów. Więc zaryzykowałem, powiedział w rozmowie z portalem Skövde Nyheter szczęśliwy zwycięzca. Zdradził też, co ma zamiar zrobić z wygrana. Idę kupić nowe kolorowe skarpetki. Będę też mógł poświęcić się bardziej temu, co lubię. Uczyć technik pamięci, robić więcej filmów na YouTube i tak dalej, dodał. Prywatnie Jonas von Essen jest artysta i wykładowca akademickim. Dwukrotnie zwyciężał w Mistrzostwach Świata Pamięci, które polegają na zapamiętywaniu określonych informacji w jak najkrótszym czasie. Jakiś czas później zachwycił swoimi umiejętnościami widzów programu Mam Talent, w którym udało mu się zapamiętać imiona 500 osób siedzących na widowni. Oprócz milionerów 31-letni Szwed wygrał także tamtejsza edycję teleturnieju Czy jesteś mądrzejszy od pięcioklasisty?